Hej, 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 dobry dzień. Jak niedobry, to go zmieni. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Kochani, witam 9 czerwca. Sprawdzamy już, o której będzie wschód słońca. U mnie tam ruch, że ho, ho, 6:51 i 9 czerwca plus 15, wschód słońca 5:08, zachód 21:17. Wiatr 3 km na godzinę, wzrastający, wilgotność 91%, pyłki średnie. No tak, jak jest tyle deszczu, to i pyłki średnie. Witam Was dzisiaj z moim aniołem walki. Tylko walki rozumianej tak, a nie inaczej. Zaraz Wam wytłumaczę, jak ta walka jest rozumiana przeze mnie. Witam z dobrą kawusią. Witam Elżbieta. Dziękuję, taki piękny kubek mi dałaś. Kawa <clears throat> z 12% śmietanką. Ale miałam sen. No, mnie to się śni i śni. Ale śniło mi się, że przyszłam przezwyciężyć strach. I uczestniczyłam w jakimś przedstawieniu, które miało być straszne, ale które miało pokazać Morgan, które miało przekazać to, że mam się przestać bać, czyli mam zrozumieć to, czego się boję. Bo jeden się boi węży, drugi się boi nocy, trzeci się boi, nie wiem, ludzi. Zobaczcie, te lęki są różne. I ten, który się tego nie boi, to nie może zrozumieć. Jak to mówią, że nie zrozumie syty głodnego. No nie. I odkryłam koronkę do Michała Anioła, Michała Archanioła. Będzie przypięta w komentarzach. Posłuchajcie, tam gdzie mamy miejsce takie, nie wiem, czy to jest jakiś zakamarek domu, czy to jest gdzieś jakieś miejsce w piwnicy, czy na strychu, że nam, jak tam idziemy, to nam się tak, po pierwsze nie podoba, po drugie tak się jakoś dziwnie czujemy. No to dziwnie czujemy, to taka negatywna energia, nie? Tak do tego podejdźmy. Czyli coś się tam zadziało lub jest jakiś byt lub jakaś energia, która powoduje tą nieprzyjemność, którą czujemy.
I jak walczymy? Bo do tego chciałam, do tego zmierzam. Co to znaczy walczyć? No jeżeli walczymy z duchami, to no jak będziemy walczyć z tymi duchami? My jesteśmy ludźmi, oni duchami, no to te szanse są nierówne, ale te duchy, jeżeli nam się już przychodzą do nas w jakiśkolwiek sposób, to one pokazują, że one potrzebują, żeby im pomóc rozwiązać ich problem. I to właśnie o to chodzi, że to nie jest kwestia walki, tylko kwestia wsparcia. Jeżeli przychodzą, no u mnie cisza, spokój, kochani. Któryś dzień rzędu nic, cichutko, może czasem gdzieś tam jakieś, ale to jest bardziej skrzypnięcie niż stuki. Stuków nie ma. Czyli można powiedzieć, że wypracowałam metodę, taką moją, jak pomóc tym duchom. No bo jak będziemy walczyć, to co? No weźmiemy oręż tutejszą ludzką. No nie, to nie tędy droga. Ale mamy im dać wsparcie. Ktoś, kto przychodzi do nas o pomoc, z prośbą, tylko te formy komunikacji są różne, no to dajmy mu wsparcie. Jeżeli przychodzą, stukają, no to powiedzmy, czego potrzebujecie? Miłości. Miłość jest boska, jedna. Do źródła, do światła, do słońca. Czyli mówimy im, posłuchajcie, ja wiem, że może wam jest tu źle i jesteście może 71 lat, ale moi drodzy, jedyne źródło dobra jest tam. Bóg, światło, źródło, do Boga, do światła. Jedyny kierunek. I trzeba im to powiedzieć na głos. Witaj Gabrysiu, witam Mariola, witam panie Tomku. Można też walczyć z nałogiem, kochani. <laughs> Tylko jak ta walka ma wyglądać, że 6:50 się biegnie do sklepu po papierosa. No, też jest to rozwiązanie. A tutaj papierosy, posłuchajcie, nie są tanie. No i to jest tak paczka, 10 euro. No 7 to takie, powiedzmy 8 euro. 8 euro to taki standard, ewentualnie większa ilość to jest 10, jakaś taka większa paczka to jest 15 euro. Także <laughs> ten nałóg to jest taki trochę kosztowny.
No ale dobrze, walczymy z nałogiem. Jak to moja kiedyś koleżanka powiedziała. Cześć Marzenko. Nie stać mnie na zmianę nałogu. I gdy mama Ewelinki mówi do mnie, że pali pani, mówi, że jeszcze się nie nauczyłam, to ja panią nauczę. A nie ma pani innego pomysłu, to ja może jakiegoś innego się nałogu nauczę. <laughs> Ale kochani, wracając do tej walki. Czyli walka z duchami. Nie, to jest wsparcie tych duchów i pokazanie im drogi, bo one gdzieś zostały, zabłądziły, zginęły. Całe życie przeżyły w takiej klęsce, w takim, a może jeszcze zginęły nieoczekiwanie i one nie wiedzą. I to jest to. Trzeba im wskazać drogę. To tak jak my, ludzie na ziemi, też często błądzimy. Okazuje się, że to pojechał. No, ale okej. Oko mi łzawi, ale wiecie, jak łzawi, to jest bardzo dobra informacja. I tutaj też błądzimy i czasem tak się, wiecie, raz to, raz to, raz to. Brakuje nam takiego spokoju, takiego wsparcia, bo tak się, wiecie, jak to ten statek na tych skałach i o tą skałę się uderzy i o tą. I wtedy mówimy, że tak dostajemy w życie. Ale dlaczego dostajemy w życie? Dlatego, że ciągle coś łapiemy i ciągle nam się wydaje, że już jest to, już jest to, już jest to. Już złapaliśmy Pana Boga za nogę, nie? Jest takie powiedzenie, że już tak mu jest dobrze, że normalnie jak u Pana Boga za piecem, tak? A to nie ma tak. A czasem jest to ułuda. W większości jest to ułuda. Bo kiedy czujemy, że jest dobrze? Gdy działamy dobrze. Tworzymy, budujemy dobro. Pomagamy innym. I wtedy ta wdzięczność przychodzi i wtedy jest to poczucie, że jesteśmy potrzebni, że pomagamy. I ta dobroć przychodząca od innych, to jest ta kropka nad i. Także zobaczcie, w sumie jak niewiele to nasze życie, ta praca z ludźmi, pomaganie innym, to nie tylko dotyczy ludzi, dotyczy też duchów. Dotyczy wszystkich, którzy potrzebują naszego wsparcia. Panie Tomku, dzień dobry. Panie Łukaszu, dzień dobry. Aleksandra, witam. Jadwiga. Basieńko, Basieńko, zmiana planów. Także mieliśmy plan pojechać do sanktuarium z Aleksandrą, sanktuarium Jana Pawła II w Łagiewnikach, ale no widocznie jeszcze nie jest ten czas. Pojedziemy innym razem. O, 8 godzina, czyli zegar bije 4 kwadranse, a później 8 razy.
Tak. Życząc Wam spokojnej środy, przemyśleń i spostrzeżeń, bo jak wystarczy, że skierujemy uwagę w inną stronę i rozwiązania zaczynają nam się pojawiać. Także życzę Wam, aby ten anioł walki <laughs> był aniołem. O, czarny kot do nas idzie. To wam pokażę. Przyszedł. Cik, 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 cik. Nie, on po polsku nie rozumie. Cik, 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 cik. Jakoś tu się inaczej woła. Aby ten anioł wsparcia, otwarcia się na nowe rozwiązania, czyli anioł nowych, dobrych rozwiązań. I to pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.